Umiłowani w Chrystusie, już piątą z kolei niedzielę w czasie niedzielnych mszy świętych słuchamy fragmentów szóstego rozdziału Ewangelii Świętego Jana. Zaczyna się on opisem rozmnożenia pięciu chlebów, którym zostało nakarmionych co najmniej dwadzieścia tysięcy ludzi. Zebrano dwanaście pełnych koszów ułomków. Ten cud wywołał entuzjazm. Chciano Chrystusa obwołać królem. Jezus z apostołami przeprawił się na drugą stronę jeziora Galilejskiego do Kafarnaum. I tam tym, którzy za nim podążyli, wypowiedział katechezę o chlebie żywym. Ale nie został zrozumiany. Jego słowa wywołały rozczarowanie. Podjęli z Jezusem polemikę. Zbuntowali się i wielu odeszło, o czym słyszeliśmy przed chwilą. I wtedy Szymon Piotr wypowiedział te poruszające słowa: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a my uwierzyliśmy i poznaliśmy, że Ty jesteś świętym Boga. Gdybyśmy jednak doczytali dwa następne zdania z szóstego rozdziału Ewangelii Świętego Jana, wówczas usłyszelibyśmy: na to rzekł do nich Jezus: czyż nie wybrałem was dwunastu? A jeden z was jest diabłem. Mówił zaś o Judaszu, synu Szymona Iskarioty, ten bowiem, jeden z dwunastu, miał go wydać. Niewiele później jest ostatnia wieczerza. Jezus spełnia to, co zapowiedział. Wziął w swoje ręce chleb i przemienił w ciało swoje.
Pisze święty Jan, że Jezus umoczył kawałek chleba i podał Judaszowi, a po spożyciu kawałka chleba wszedł w Judasza szatan. Po spożyciu chleba zaraz wyszedł, a była noc. Dał bezpośredni sygnał wrogom Chrystusa, którzy przyszli do Ogrójca. Jezus zwraca się do, Piła, do Judasza: przyjacielu, pocałunkiem wydajesz Syna Człowieczego. Judasz zrozumiał swój grzech, ale nie zdobył się na żal za grzech. Poddał się rozpaczy i popełnił samobójstwo. Także jest dalszy ciąg słów świętego Piotra, tych wspaniałych o wierności wobec Chrystusa. W wieczerniku zapytał: Panie, dokąd idziesz? Odpowiedział mu Jezus: Dokąd ja idę, ty teraz za mną pójść nie możesz, ale później pójdziesz. Powiedział mu Piotr: Panie, dlaczego teraz nie mogę pójść za Tobą? Życie moje oddam za Ciebie. Odpowiedział Jezus: Życie swoje oddasz za mnie? Zaprawdę powiadam Ci, kogut nie zapieje, a Ty trzy razy się mnie wyprzesz. Kilka godzin później na dziedzińcu arcykapłana Kajfasza spełniła się ta zapowiedź. Piotr, wystraszony przez przygodnie spotkaną służącą, trzy razy wypiera się Chrystusa. Właśnie wyprowadzano związanego Jezusa, który spojrzał na Piotra. Piotr wybuchnął płaczem, ale były to łzy żalu i nawrócenia. A potem, po zmartwychwstaniu, Piotr trzykrotnie wyznał miłość wobec Chrystusa i po latach poniósł śmierć męczeńską za wiarę.
Słyszeliśmy przed chwilą, od tego czasu wielu uczniów Jego odeszło i już z Nim nie chodziło. To widzimy dzisiaj. Wielu przestało uczestniczyć w świętej Eucharystii. Niektórzy jako przyczynę podają zgorszenie. W Ewangelii dzisiejszej Pan Jezus też pyta, to was gorszy? Wielu popadło zobojętnienie, oziębłość, niewiarę. Czy i mi się to nie zdarzy, odejście od Chrystusa? Czy pozostanę przy Chrystusie i Jego Kościele do końca życia? Co robić, by w moim życiu nie powtórzyła się tragedia Judasza i tych, którzy odeszli? Co zrobić, żeby uniknąć błędu świętego Piotra? Pierwsze, zachować pokorę. Święty Paweł radzi, jak stoisz, bacz, żebyś nie upadł. A przysłowie mówi, pycha poprzedza upadek. Trzeba się codziennie modlić o wytrwanie w wierze i wierność Chrystusowi. Drugie, nie gorszyć się. Poza rzeczywistym zgorszeniem małych dzieci, które tak surowo Chrystus piętnuje, inne zgorszenia są fałszywe, faryzejskie. Mają na celu uspokojenie sumienia, usprawiedliwienie własnych grzechów. Ale nie da się do końca sumienia oszukać i w końcu staniemy w prawdzie przed Jezusem Chrystusem. Dalej Pan Jezus daje nam w dzisiejszej Ewangelii kolejną radę. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i życiem. Ten, kto czyta Ewangelię, zabezpiecza się, zaszczepia się przed odejściem od Chrystusa. I wreszcie posilać się chlebem eucharystycznym, komunią świętą, który Jezus nazywa chlebem żywym, chlebem życia, pokarmem nieśmiertelności.
Przyjmować jak najczęściej Komunię Świętą, ale zawsze godnie, bez grzechu ciężkiego, w godnej postawie, klęcząc do ust, z wiarą i miłością. Najmilsi, módlcie się za mną i za innymi kapłanami, byśmy byli wierni do końca, byśmy nie odstąpili od Chrystusa. A ja się modlę o to dla was. Po to, byśmy się wszyscy spotkali na uczcie zbawionych w niebie. Amen.